Siemaneczko, z tej strony Legend Gaming, a dzisiaj nagrywam kolejny odcinek z Deathruna, a dokładniej to będzie stulevelowy deathrun dla bambików. Chciałem podziękować ludziom, którzy subskrybują mój kanał za dwieście pięćdziesiąt subskrypcji, ponieważ wtedy, kiedy to nagrywam, wybiła właśnie ta liczba. Więc bardzo wam dziękuję i pamiętajcie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwonkiem, żeby wbić pięćset subskrypcji, to będzie nasz kolejny cel. A nie przedłużam, widzimy się w gierce. Okej, jesteśmy właśnie em, na mapie i zobaczcie, jakie super animacje zrobił gościu. Znaczy nie wiem, jak takie skiny zrobić, ale bardzo mi się podobają. A ja już będę zaczynał. Widzę, że tutaj nie są takie proste te levele. Znaczy może dla niektórych są proste, ale no ja tak nie za bardzo lubię takie skoki właśnie. A teraz to ja no po prostu nie potrafię. O, udało się. Dobra. To lecimy. To akurat proste. Ja akurat lubię takie levele. To też proste, lód nie jest jakiś trudny mega. Dobra. Teraz skoki. Jak wiecie, ja dość dużo gram tych deathrunów. Więc dla mnie niektóre tutaj poziomy są no po prostu proste, no. Na tej ściance być. To akurat mnie zaskoczyli twórcy. Ale też dam rady. Były też gorsze levele, których nie potrafiłem przechodzić, a, a no przechodziłem, więc no. Ta gadka nie miała sensu. dwunasty level już, a to przypominam wam, że stu levelowy tylko. Więc powin-, powinienem przejść to trochę wolniej. Ale co my będziemy się tutaj... E, co my będziemy tutaj się spieszyli. Dobra, lecimy tutaj. Teraz czternaście, czternasty level i trzeba było tu wskoczyć. Słaby jestem w te klocki. Teraz nie potrafiłem skoczyć, więc jak to jest deathrun dla bambików, a ja nie potrafię skakać, trochę G G dla mnie. <laughs> E, chciałbym wam powiedzieć, bo wiem, że pewnie teraz dużo osób będzie czekało na specjal na dwieście pięćdziesiąt subskrypcji, ale, e, wiecie co, zobaczymy, e, No zobaczymy, jak będzie z tym specjalem, bo po prostu ja muszę wymyślić ten specjal, bo się nie spodziewałem. Było sto trzydzieści subskrypcji przed tym Q and A i no potem po prostu poleciliście z tymi subami. Jeden filmik przyniósł mi um, sto dwadzieścia subskrypcji, więc to jest naprawdę rekord tego kanału i, i po prostu nie wiedziałem, że tak polecicie z tym i że już będzie specjal. Widzę, że gościu chyba próbował mnie oszukać. Dobra, to może być... Lećmy sobie tym. No i, i zobaczymy, bo jeżeli będzie, yy, będą tak szybko szły dalej suby, to możliwe, że połączymy dwa specjale, czyli na tysiąc subskrypcji, znaczy nie na tysiąc subskrypcji, tylko na pół tysiąca subskrypcji. Jakiś będzie... Może zorganizujemy jakiś fajny turniej, jakąś nagrodę czy co, w Fortnite czy w jakichś innych grach typu Fall Guys czy coś takiego. Zobaczymy, naprawdę zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jedną dało się doskoczyć, dobra. Dobra, jesteśmy. Gdzieś w ogóle z impulsami bardzo dobrze mi szło. Byłem masterem tych impulsów. Dobra, dolatujemy do tego spokojnie. Nie. O kurde. Albo blisko i bym tam dednął, krótko mówiąc. Lecimy. Ej, ale to jest mega boost. Dobra. Co jest? Przeszedłem od razu. Dobra, kucamy. Teraz tu. Tu. Tutaj. No i jesteśmy na kolejnym levelu. Teraz tu. Kurde, naprawdę, no nieźle nam idzie ten deathrun. No dobra, lecimy. Jesteśmy. O, to jest akurat fajne. Próbuję tak przy boku. To mnie nie zabiło, co jest? Coś tego. Niszczyłem tą grę. Dobra, to też jest... Dobra. Przez przypadek jeden poziom zcheatowałem.
Teraz tu skaczemy. No i moment, dobra, teraz tutaj to, ten był chyba najprostszy poziom. Bo gdy mówi się, że coś jest najprostsze, to zawsze się tego nie przechodzi. Też było i w tym przypadku. A tu... Tu powinno być. O. Jakby to powiedzieć. Ojej. Dobra, jesteśmy. Teraz tutaj. O, tak ja to. A ja na tym już dolecę. Sobie, dobra. Teraz musimy spojrzeć szybko mapkę. Tu. A, jeszcze tutaj myślałem, że trzeba już tutaj szybko. Bo to akurat pamiętam. Tu. Czy to musiał być inny? Nie. Je- jeżeli ktoś oglądał mój pierwszy odcinek, czy jestem noobem? E, to był odcinek z Grexem chyba. Tak, to był odcinek z Grexem. To, to tam też takie coś było. I pamiętam, że to było chyba na... Na... Na pro, czy coś takiego. Nie wiem. Czasem te tutaj um, hitboxy popsuta postać. Aha, rada już zmarnować. Nie. Dobra, jestem. Latują. Dzisiaj się boję trapów. Nieważne, co będę robił w życiu. Boję się trapów. Dobra. Teraz trzeba na takiej wysokości gdzieś podskoczyć. No i let's go. Dobra. I teraz tam przejść. Dobra, znajdźmy sobie róg, w którym możemy przelecieć. Ja już taki znalazłem, więc jestem teraz na dole.
Doleć, błagam. Nie no, co za człowiek to umieścił tutaj.
One eternity later.
Się. Ja tutaj powiem wam tak. Spiałem się, ja wiem, cheatowanie, że ktoś o takich umiejętnościach tam wyląduje. Dobra, to jest proste, tamto było trudniejsze. Default deathrun mówili. Chyba bym był w siódmym niebie. Więc... Dobra, jestem, jestem, jestem. I muszę tam polecieć, aż do samego końca. I na górę. No i let's go. I to dobrze, że ktoś tak może zrobić. Jestem. Patrzcie. Gość już nie pomyślał, że ktoś może zrobić tak. Aha, <laughs> dobra. Nieważne. A slow motion. Dobra, i teraz tutaj wskakujemy i... I no, let's go. Który jestem level tak w ogóle? Mnie mega ciekawi, bo tutaj nie ma w ogóle numerków jakichś. O, ale to było. Tu. Tu i teraz tak. Dobra. Launchpad. Lecimy. O kurde, ale tutaj w jedną minę prawie wleciałem. Dobra, siedemdziesiąty level. To Bambi. I wyszło jak wyszło. <laughs> Ale czy ja muszę dolecieć? Teraz powinienem tam lecieć. sto procent. O, i to jest... To jest klasa.
No i znowu pytanie. Kto jeszcze tak coś robi? Odnośnie tego levela. Przeleciałem dwa levele naraz. O kurde. Aha, czyli mógłbym zeskipować kilka leveli? Aha, ja musiałem tutaj przeskoczyć, dobra. Gościu przecież. Ja no, legitnie sobie na tym wylądowałem. Patrzcie, bez tego. Normalnie to przechodzę. To jest tak szybkie. Normalnie. Co się stało? Aha, ten gościu napisał, że na tym levelu chyba nikt nie umarł. Coś takiego, nie wiem, nie zrozumiałem przekazu. Pomoc gościu mówi, że miał z tym levelem. Jo, o ja myślałem, że już do tego. Patrzcie, ja to na jednym przelecę.
Two thousand years later.
trzydzieści dwie minuty nagrania. Z czego pewnie dziesięć minut siedzę na tym levelu. Jest! Udało się! Dobra, teraz tu. I lecimy tak po prostu. Błagam, żeby nic mnie tutaj już nie zabiło. Dobra, co teraz tutaj jest?
Dobra. Dobra. Tam poskocz na ten środek. Błagam. Jest! Udało się. Dobra, czyli co, ja muszę trafić w coś? Aha, ja nie muszę w nic trafiać. Po prostu mam z nim wygrać. Rozwal to, błagam. Dobra, jestem, jestem, jestem. Okej, to będzie na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwonkiem. Jeszcze raz bardzo wam dziękuję za dwieście pięćdziesiąt subskrypcji. Na razie, cześć.